Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Stunt GP. Dzisiaj zagramy sobie kolejny tryb arcade. Wybierzemy sobie inny samochód niż do tej pory. Może zagramy sobie skoczkiem. No i zaczynamy proch i pył. Trzy okrążenia na pierwszym torze. I zobaczymy, czy będzie można robić ewolucję tym skoczkiem. Nazwa mówi, że można. No i całkiem nieźle sobie radzi, ale nie jest do końca stabilny. Może być ciężko. Trzeba gonić. On w ogóle nie jest stabilny. Na takiej prostej, tylko troszkę góreczki i już koniec. No ale cóż, przejedziemy nim. Czwarte miejsce. Przewaga nie jest zbyt duża, więc powinienem sobie dać radę. Trzecie miejsce i furgonetka jedzie pierwsza. Tutaj trzeba zrobić ewolucję. Baterię trzeba podładować. No i ostatnie okrążenie. Postaram się to jakoś wygrać. Ok, drugie miejsce. I już mamy pierwsze. Tutaj trzeba uważać. Nierówna nawierzchnia, góreczka, no i koniec. Dobra, meta. Pierwsze miejsce z niewielką przewagą, ale mimo wszystko pierwsze miejsce. Zobaczymy, jaka przewaga była nad drugim. 2 sekundy około. No, 1 sekunda. Prawie dwie. I nad ostatnim było to 17 sekund około. Przechodzimy do kolejnego wyścigu. Zobaczymy, jaki on będzie w ogóle. No to mamy do wyboru pustynna burza albo zakręcony tor.
Pustynna burza. Jedziemy. Trzeba dobrze wystartować. Udało się wystartować dobrze, nawet się wepchnąć na pierwsze miejsce już. O, niedobrze, górka. 4 okrążenia przed nami. Ewolucję to on umie robić, ale niestety jeżeli krzywo wyląduje, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wyląduje na dachu. Także wszystkie nierówności trzeba omijać. Przecinka była, ale nie wpłynęła na pozycję. Na razie jest ok, chociaż gonią mnie. To ja się troszkę od nich oddalę. I tutaj mamy koniec pierwszego okrążenia. Na pierwszym miejscu jak na razie. Przewaga jest bardzo mała, ale jakaś tam jest. Dużo pojechało ładować baterię, ale ja nie muszę ładować, bo ja sobie tutaj ewolucję robię i na tym sobie właśnie ładuję baterię. A tymczasem dużo piachu przed nami. Na szczęście ten piach nie wpływa jakoś bardzo na stabilność, tylko te górki. Jak się na nie wpadnie, no to kończy się to różnie. Komuś się tam baterie znowu rozładowały. I mamy koniec drugiego okrążenia. Zaraz będzie trzecie. Rekord okrążenia. Udało się zrobić ewolucję. Tutaj nie będę ryzykować i raczej nie będę robić. Pół baterii, no to nie jest dobrze.
No już jest lepiej, ale nie jest jeszcze dobrze. Tutaj trzeba zrobić ewolucję jeszcze. I tutaj będziemy mieć zaraz linię startu, czyli koniec trzeciego okrążenia. No i zaraz zaczniemy ostatnie okrążenie. Przewaga jest naprawdę spora. Spora przewaga. Wow. Dwa samochodziki mają rozładowane baterie. Z tego co widzę. Kolejna ewolucja. Ten piach jest dobijający. To jest ryzyko na nim jechać. Szczególnie tak niestabilnym samochodzikiem. Ale przewagę mam sporą, także no nie tracę dużo. No i koniec. Ostatnia prosta. I meta. Pierwsze miejsce. Zobaczmy, jaka przewaga była. Ponad 20 sekund z tego co widzę. 27 sekund nad drugim i nad ostatnim ponad minuta. Dobra, przechodzimy do kolejnego wyścigu. Na kolejny tor. I teraz pojedziemy sobie zatopione ścieżki czy lotnicze odloty. Myślę, że lotnicze odloty. Zaczynamy. Albo raczej kontynuujemy. Tutaj będzie się działo. Udało się wylądować dobrze. Nie no, na asfalcie nie ma problemu z tym samochodzikiem. Super, super. Super salto w tył było. No i jest pierwsze miejsce, 5 gwiazdek. Było.
Myślę, że ten samochodzik na asfalt jest idealny. Przynajmniej na taką nawierzchnię. Jednak skoczek do niego pasuje bardzo dobrze. Mimo dużej masy, dużych gabarytów, dobrze sobie radzi. No, było niebezpiecznie. Super salto. Z tego co widzę, to przewagę mam niewielką nad drugim. Ale on powinien pojechać się ładować za niedługo, więc będę mieć tą przewagę sporą. Wow, dobrze, że tutaj nie zrobiłem tej ewolucji. O, niedobrze. Ale oni mają rozładowane baterie, więc jest dobrze. Jakimś cudem się udało. Okej. Na trzecim okrążeniu pierwsze miejsce jak na razie. No i zaraz będzie meta. To znaczy koniec trzeciego okrążenia. Oj, troszkę za bardzo ściąłem. Teraz mogę nie dolecieć. No właśnie. Dobrze, że miałem sporo baterii. Sporo przewagi.
Troszkę się przewaga zwiększyła, ale to jeszcze nie jest to. Pół baterii około. Dobra, on się chyba poszedł ładować. Także ja mam troszkę luzu. No i ostatnie okrążenie jest. Fajnie, fajnie. 5 gwiazdek. Piąte okrążenie. I prawdopodobnie będę kogoś dublować. Pierwszy zawodnik zdublowany. Ajajaj. A jednak jeszcze nie zdublowany. Zaraz będzie zdublowany. No i tutaj już mamy metę. Pierwsze miejsce po trzecim wyścigu i na trzecim torze. Zobaczymy, jaka przewaga była nad drugim. 26 sekund około i nad ostatnim było to minuta 40, ponad 100 sekund w każdym razie. No i przechodzimy do kolejnego, ostatniego wyścigu w tym odcinku. Ostatni tor to będzie końcowy odlot, czy może wyskokowa trasa? Wyskokowa trasa, myślę, że to będzie dobry wybór. Także jedziemy. Start udany. 6 zawodników, 6 okrążeń. I z tego co widzę, to jest ziemia, ale chyba też piach tam jest, także to dla mnie źle wróży. I to dużo piachu. Troszkę się obijam.
Ajajaj, to mnie troszkę wyobracało. Piąte miejsce już jest. Zaraz będzie trzecie, drugie, no i mam nadzieję, że pierwsze też. Drugie okrążenie właśnie się rozpoczęło i trzeba gonić pierwszego. Ale zanim ten pierwszy, to jeszcze trzeci, później drugi, jeszcze dwóch. Udało się wylądować. Kamera trochę ześwirowała, ale się udało wylądować. To jest najważniejsze. Pierwsze miejsce jest. Także można spokojnie sobie jechać. Tyle, że mamy mało baterii. Będzie trzeba ją prawdopodobnie podładować. O! Ciekawe, ciekawe. No i właśnie mi się bateria kończy. Podładujemy się trochę. Dwóch pojechało, trzech. Trzech pojechało. Trzeba ich gonić, niestety. Strasznie szybko ta bateria schodzi w tym samochodzie. O nie, no to będzie kiepsko. I znowu trzeba gonić. I na razie ich nie widać. To jest najgorsze w tym wszystkim.
Okej, dwóch widzę. A, jest trzeci też. Super. Pierwsze miejsce, czwarte okrążenie. Mam już pierwsze miejsce, to postaram się je utrzymać do końca już. Chociaż to nie będzie łatwe. Trzeba tutaj dobrze wylądować. Ponad pół baterii jest. Tylko że oni wszyscy zaraz za mną jadą. Prawie pół baterii. Dobra, spróbuję jeszcze jedno okrążenie zrobić. A później już na bank muszę się ładować. Chociaż zobaczymy, ile będzie baterii, bo to też dużo od tego zależy. Ktoś tam ładuje baterię. Bateria całkiem nieźle wygląda, aczkolwiek różnie bywa. Udało się wylądować. Baterii mamy około połowę. No nie wiem, nie wiem. Może przyspieszę i pojadę się ładować. Mam nadzieję, że... A jednak pojechał jeden, drugi. Dwóch tylko pojechało, ale ja mam pełną baterię, więc teraz mogę sobie poużywać. Ostatnie okrążenie się rozpoczęło i trzeba je wygrać.
Dobrze, że oni tutaj są niedaleko. O nie. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze. Wow, to było niebezpieczne. Tego jeszcze trzeba wyprzedzić. Okej. Pierwsze miejsce jest. Zrobimy tutaj jeszcze ewolucję ostatnią. No i do mety. Udało się wygrać. Po szóstym okrążeniu pierwsze miejsce z przewagą około 2 sekund. A nad ostatnim no minuta 20 gdzieś. Około minuta 20. Zobaczymy, co udało się odblokować. Sukces. 636 228 punktów. Trasa wyskokowa w trybie wyścigu odblokowana oraz samochód orzeł w trybie wyścigu oraz w grze wieloosobowej. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!